Podaj mi dłoń, a zaprowadzę cię tam.
Zabawa w kogoś innego trwa. Dzisiaj nie jestem sobą. Zabawa w kogoś innego trwa. Dzisiaj ja to nie ja.
Odwaga
Zabawa w kogoś.
to wstać o nieprzyzwoitej porze. Odwaga to rutyna codzienności. To powszechność, którą
Jest taki dzień, jest taki dzień, jest taki dzień.
Po wypisie objęty opieką poradni zdrowia psychicznego. Od paru tygodni poprzedzających przyjęcie.
Jutro, jutro przestaję pić. Jutro przestaję palić. A każde wczoraj krzyczy, że aż pękają bębenki.
Do pańskich drzwi pukaj i stukaj, szukaj bramy ciasnej, aureoli jasnej. Do pańskich drzwi pukaj i stukaj, szukaj bramy ciasnej. Do pańskich drzwi pukaj i stukaj, szukaj bramy ciasnej, aureoli jasnej. Do pańskich drzwi i stukaj, szukaj bramy ciasnej, aureoli jasnej.
rzeka pragnień przelewa się w nas strumieniami.
Ale ty pozostań spokojny. Nie bądź nieufny. Nie bądź podejrzliwy. Nie bądź zgorzkniały.
Taka chwila, gdy wiatr i deszcz studzą cierpienia. Jest samotność taka, gdy spokój duszę pieści, a natchnienie powraca.
Poza dwubiegunowością i, i, i tak dalej, że no jestem tym głosem z Houston, jakby nie było też i w ogóle ja, ja tak naprawdę mam, mam wielki zaszczyt być wśród Teatru Exit. Jak ja słucham te wiersze moje, które są razem z Sylwią Mencel tu recytowane, to po prostu to
Kryzys psychiczny praktycznie w ogóle nigdy nie pyta o pozwolenie. Tylko kryzys psychiczny po prostu jest, a osoby kryzysujące potrzebują tego, żeby ktoś je pod, podniósł i czasami to podniesienie to jest nawet zwykłe towarzyszenie. Tyle.